Witam, z tej strony Młodszy Brat. Na wstępie bardzo chciałem przeprosić cały zespół YouTube, wszystkich użytkowników YouTube'a i wszystkie 1,5 miliona osób, które obraziłem kawałkiem Żydson Heisenberg. A zarazem chciałem bardzo podziękować za usunięcie go, danie mi ostrzeżenia i zablokowanie możliwości streamowania na 3 miesiące. Dziękuję bardzo. Przepraszam was ludzie z YouTube'a na YouTubie.
Ej, ej, ej.
Bardzo żałuję, bardzo żałuję. Obiecuję, że tego błędu już nie powtórzę.
Nie, nie.
Obiecuję, obiecuję. Serdecznie was przepraszam. Nie powinienem wrzucać filmiku, który innych obraża.
Przepraszam. Nie.
Bardzo chcę was przeprosić za to, że na tym portalu chciałem nienawiść głosić.
Przeprosić.
Chcę serdecznie podziękować, że go usunęliście i szanujecie wolność słowa.
Podziękować. Wolność słowa.
Obiecuję się poprawić, choć wiem, że to i tak już błędu nie naprawi.
Poprawić. Nie, nie, nie.
Wiem, że to było słabe, ale dzięki wam zdaję sobie z tego sprawę.
Było słabe. Zdaję sprawę.
Dzięki wam stanę się lepszy.
Lepszy.
Nie będę przeklinał, będę pisał słodkie teksty.
Mua.
Przepraszam was ludzie z YouTube'a na YouTubie.
Ej.
Bardzo żałuję, bardzo żałuję.
Ej. Ej.
Obiecuję, że tego błędu już nie powtórzę.
Nie.
Obiecuję, obiecuję.
Nie.
Przepraszam was ludzie z YouTube'a na YouTubie.
Ej.
Bardzo żałuję, bardzo żałuję.
Ej. Ej.
Obiecuję, że tego błędu już nie powtórzę.
Nie.
Obiecuję, obiecuję.
Nie.
Na zakończenie jeszcze raz chciałbym przeprosić cały zespół YouTube'a, całą społeczność YouTube'a. Serdecznie chciałem podziękować osobie, która zgłosiła filmik. Dzięki tobie dostrzegłem swój błąd i dążę do bycia lepszym człowiekiem. Jako zresocjalizowany użytkownik YouTube'a chciałbym prosić o przebaczenie. Jeden like to jedno przebaczenie. To wiele dla mnie znaczy. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz przepraszam i pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Młodszy brat.